Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej oddziału Kieleckiego Kongresu Nowej Prawicy. Dzisiejsza konferencja jest zorganizowana z okazji 95. rocznicy uchwalenia Traktatu Wersalskiego. Spotykamy się tutaj nieprzypadkowo w tym miejscu, ponieważ w Pałacu Biskupów Krakowskich właśnie stacjonowały polskie władze w trakcie walki o naszą niepodległość. Teraz głos zabierze prezes Regionu Świętokrzyskiego Nowej Prawicy, pan Dawid Lewicki.
Zgadza się dokładnie, w dniu jutrzejszym, 28 czerwca, obchodzić będziemy 95. rocznicę podpisania Traktatu Wersalskiego. To jest świetna okazja, aby przypomnieć Państwu, aby przypomnieć naszym obywatelom, jak można zdziałać wiele dzięki sprawnej dyplomacji. Wówczas państwo polskie nie istniało, po 123 latach tak naprawdę dopiero odzyskaliśmy niepodległość, państwo się formowało i go faktycznie nie było. A jednak Roman Dmowski dzięki swoim świetnym zabiegom dyplomatycznym, dzięki swojemu wystąpieniu w Paryżu kilkugodzinnemu, kiedy tłumaczył swoje wystąpienie na język francuski i angielski, potrafił tak wpłynąć na opinię międzynarodową, która była pod wrażeniem jego, pod wrażeniem tego, co powiedział, i uznała, że to, o co Polska walczy, trzeba spełnić. I udało się utworzyć państwo polskie niepodległe, udało się odzyskać Śląsk, udało się odzyskać Wielkopolskę, Pomorze, nie udało się niestety Gdańska, ale bardzo wiele z postulatów Dmowskiego i Komitetu Narodowego Polskiego, w skrócie KNP, który wówczas był tworzony, który działał przez 2 lata, udało się rzeczywiście zrealizować. Jesteśmy naprawdę pod wrażeniem. Chcielibyśmy taką dyplomację mieć dzisiaj, a nie chcielibyśmy słyszeć od ministra, który mówi, że sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest nam zupełnie niepotrzebny i wyraża się w bardzo ordynarnych słowach, których nie będę powtarzał. Wtedy w roku 1919 Ignacy Paderewski dzięki swoim zabiegom w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, był w stanie przekonać prezydenta Wilsona do tego, aby to państwo polskie rzeczywiście na mapę powróciło. To był 13. punkt, przypomnę, z programu Wilsona dla Europy, dla odzyskania pokoju na świecie. Proszę o zadawanie pytań.
Patrząc na tło historyczne właśnie, jak oceniać w tej chwili to, co pan powiedział, że Stany Zjednoczone de facto nie są naszym sojusznikiem według ministra, który twierdzi jednak, że tak. Jak pan sam ocenia?
Sądzę, że powinniśmy budować sojusze i jeden z sojuszy należy, ten główny, militarny, oprzeć właśnie na NATO, a wiadomo, że głównym prowadzącym NATO są oczywiście Stany Zjednoczone i takie słowa, jak wypowiedział pan minister Sikorski, go całkowicie dyskredytują jako osobę pełniącą tą ważną funkcję. Uważam, że powinien natychmiast podać się do dymisji, podobnie zresztą jak minister Sienkiewicz, no ale nasz rząd ma to do siebie, nasz premier, że lubi zamiatać pod dywan różne problemy. Sądzę, że nawet jeśli by minister został odwołany, rząd odejdzie, ale niesmak w stosunkach polsko-amerykańskich pozostanie.
Po części tam on miał rację, ale niestety takich rzeczy się nie mówi. Trzeba walczyć o swoje, a skoro on nie potrafi tego robić, no to powinien już wcześniej zrezygnować, a nie mówić, że się nie da.
Na to jak najbardziej, tylko że wiadomo, w każdym stronnictwie są ugrupowania. I czy będąc bardzo blisko Ameryki, zyskujemy więcej, jak gdybyśmy mieli sojusz bliższy Niemcom.
To znaczy sojusz z Niemcami jest w tym momencie mało... Znaczy nigdy sojusz z Niemcami jako najbliższym współpracownikiem nie był realny, ale przede wszystkim priorytetem polskiej polityki powinno być to, aby nie dopuścić do sojuszu między Niemcami a Rosją. A to się stało kilka lat temu dzięki zabiegom z jednej strony PiS-u, rządowi Jarosława Kaczyńskiego, a później także Platforma przybiła tego targu. My uważamy, że trzeba tak odpowiednio lawirować między tymi dwoma krajami, aby nie dopuścić do porozumienia nad naszymi głowami. Tak właśnie wyglądała polityka przed laty i o taką politykę też zabiegał Roman Dmowski, o którym dzisiaj wspomniałem.
Znaczy się, ale tutaj nie myli z polityką równych stron, prawda?
Trzeba szukać takich sojuszy, które będą nam mogły przynieść wyraźne korzyści. Trzeba szukać doraźnych sojuszy, a nie wierzymy w miłość w polityce, bo coś takiego nie istnieje, szczególnie w polityce międzynarodowej liczą się tylko i wyłącznie interesy. Państwa nie mają trwałych sojuszy, jak mówił Winston Churchill. Także my musimy się uczyć polityki od najlepszych, a nie kierować się takimi romantycznymi wizjami jak niektórzy, jak na przykład Kaczyńscy, krytykujący Rosję z każdej strony, nie stawiając żadnych merytorycznych argumentów, czy jak premier Tusk, opierając się tylko i wyłącznie o Unię Europejską. My musimy szukać sojuszy, gdzie się tylko da. My jesteśmy zwolennikami niepodległej Ukrainy, byliśmy przeciwko temu, aby rozbrajać to państwo, jak zrobił nasz rząd, jak zrobił PiS, jak zrobiła reszta klasy politycznej. My uważamy, że lepsza Ukraina taka, jaka była Janukowicza, niż mieć za ścianą od razu państwo rosyjskie.
Jeszcze raz pytanie, czy sojusz z Ameryką naprawdę jest korzystny dla Polski? Jakie jest pana zdanie, biorąc pod uwagę, że...
Sojusz z Ameryką może być korzystny, jeśli będziemy brać pod uwagę swój interes i będziemy go potrafili realizować.
No więc ja chcę właśnie przedstawić ten swój interes.
A jeśli będziemy tylko realizować to, co nam narzucą.
Przykład Gruzji, która była w sojuszu z Ameryką, przykład Ukrainy, która patrzyła na Amerykę, przykład Iraku, który teraz niby ma być wspierany przez Amerykę, przed wrogami, których sami Amerykanie uzbroili, czyli rebeliantów syryjskich. Czy sojusz z Ameryką, patrząc na te wszystkie zdarzenia, dla nas jest w tej chwili korzystny?
Oczywiście, no to w tym momencie musimy zacząć od podstaw. Po pierwsze, sojusze będziemy w stanie zawrzeć silne, jeśli będziemy mieli silną armię. I tu po raz kolejny odwołam się do Romana Dmowskiego, który uznał, że Polska musi mieć silną armię i był jednym z twórców, był jednym z głównych orędowników powstania Błękitnej Armii generała Hallera, która się później tak świetnie odznaczyła w bitwie polsko-bolszewickiej. W związku z tym, jeśli nie będziemy mieli silnej polskiej armii, o co zabiega Kongres Nowej Prawicy, to żaden sojusz nie będzie nic warty, bo nikt za nas ginął nie będzie.
A jeszcze ocena traktatu wersalskiego w rzeczywistości. Jak pan ją ocenia? Bo to było tylko usankcjonowanie istnienia Polski na arenie międzynarodowej, bo Polska już wtedy się formowała. Prawda? Traktat wersalski XIX rok, koniec XX. My w tym czasie już mieliśmy niejedną wojnę, walczyliśmy o granice. Skutkiem traktatu wersalskiego był najazd najpierw hitlerowców, później stalinistów i w tej chwili to, jak wygląda ten kraj, jest właśnie po części daleko idącym spadkiem traktatu wersalskiego.
Traktat wersalski traktujemy z punktu widzenia polskiego jako korzystny, bo my osiągnęliśmy, co chcieliśmy. Przypomnę, że przed pierwszą wojną Polska tak naprawdę nie istniała, to było odzyskanie dla nas niepodległości. A to, że Polska została w dwudziestoleciu międzywojennym źle poprowadzona, to jest przede wszystkim wina rządów sanacyjnych i po raz kolejny romantycznej polityki, w tym wypadku głównie Piłsudczyków.
Czyli jak powinna być poprowadzona?
Powinna stworzyć, tak jak mówiłem, silną armię.
Mieliśmy silną armię.
Mieliśmy przez chwilę, później ona była po jakimś czasie już tylko niestety cząstkowa, zamiast inwestować w ciężką artylerię, inwestowaliśmy w kawalerię, która niestety no już wtedy na tamte czasy, biorąc pod uwagę przygotowanie Niemiec, które w 1919 roku były w o wiele gorszej sytuacji od nas, już nie miała sensu.
Jednak musimy sobie powiedzieć jasno, że polska armia w tym czasie była przygotowana na wojnę z Rosją, a nie z Niemcami. Jeśli popatrzymy właśnie po uzbrojeniu i po wyposażeniu polskich żołnierzy, to jednak kawaleria bardzo dobrze radzi sobie na rosyjskich stepach i na takich terenach, a z Niemcami po prostu nie byliśmy przygotowani na wojnę z Niemcami, ale z Rosją już jak najbardziej.
No zgadza się, no a to już wtedy trzeba było się... Trzeba zwrócić też uwagę na politykę, jaką prowadził Józef Piłsudski, i to była polityka jawnie proniemiecka. I sam Hitler powiedział, że gdyby żył Piłsudski, to pewnie by nie doszło do wojny z Polską. Nasza polityka nie była wówczas przygotowana na wojnę z Niemcami, a tym bardziej na wojnę na dwa fronty. No i niestety skończyło się to tak, jak mogło, inaczej się nie dało.
Ze spraw bieżących, czy Nowej Prawicy uda się w Parlamencie Europejskim nawiązać koalicję? Z ostatniej, z tymi państwami siedmioma bodajże, ostatnia wypowiedź Korwina, prezesa Korwina sugeruje, że raczej nie znajdzie się tych siedmiu państw, nie da rady.
W tym momencie już się nie znajdzie, ale jest możliwość taka, by dołączyć do innej frakcji, bądź tworzyć frakcję w późniejszym czasie. Zdaje się, co kwartał się tworzą frakcje. Będziemy jeszcze o tym rozmawiać i być może się uda, bo będąc we frakcji możemy rzeczywiście więcej powiedzieć i nasz głos będzie bardziej słyszalny. Ale jeśli się to nie uda, to też na pewno nie jesteśmy aż tak bardzo na straconej pozycji, bo czas, który tam będzie nam przysługiwał, konferencje prasowe, które będziemy organizować w Brukseli, z całą pewnością będą mogły pozytywnie rozwinąć nową prawicę i będą mogli o nas usłyszeć w Europie. Już teraz bardzo wielu dziennikarzy z różnych krajów jest zainteresowanych nami i ten światopogląd, który głosiliśmy w Polsce, teraz będzie na całą Europę w każdym bądź razie w mniejszym lub większym stopniu oddziaływał.